Wojsław po prostu zadzwonił do mnie, że jest taki pomysł, co o tym myślę. Jest jakby nieskończona historia. Masz szacunek do Mariusza, bo obaj panowie wywodzą się ze strongmanów. Nie ma z naszej strony błagania, wyszczekiwania tej walki, nie wiem, jakie inne tam mogę używać słowa polskie. Pudzian, proszę cię, albo wiesz, poniżanie.
Cześć, witajcie, ja nazywam się Artur Mazur, a to jest program Klatka po klatce. Wielu z Was patrzy na ten ekran obok mnie. Zastanawia się, co ten sympatyczny człowiek, Ernest Ivanda Red, tutaj robi. No wystąpi tutaj nie jako freak fighter, słuchajcie, <laughs> a nie jako tłumacz, ceniony tłumacz, sympatyczny tłumacz, ale jako menadżer.
Nie jako tłumacz.
Menadżer możliwego rywala Mariusza Pudzianowskiego. Witaj, Red.
Bardzo dziękuję za bardzo pozytywną odpowiedź, czy zapowiedź. Witam cię, Arturze.
No właśnie, jesteś menadżerem Oliego Thompsona. Oliego Thompsona, który jest wymieniany w roli jednego z możliwych rywali Mariusza Pudzianowskiego na gali XTB KSW 100. To zacznę od tego, od pytania, jak to się stało w ogóle, że los połączył ciebie i Oliego Thompsona?
To jest super pytanie i dlatego zawsze uważałem ciebie, to jest ważne, za najlepszego dziennikarza w tej branży. Naprawdę, stary, z Wojkiem o tym gadałem parę razy i tak dalej. To jest piękna historia i smutna historia, bo na przykład jeszcze na KSW Zagrzeb, gdzie miałem trzech swoich zawodników bodajże, bo Page się bił, Krusic, Erslan. Oli się bił z Antedelią, wiadomo. I całkiem dobrą walkę dał przeciwko przyszłemu mistrzowi PFL. I dlaczego to musi być ta introdukcja? Wtedy go nie znam w ogóle. No wiedziałem, kim jest jako fighter, wiadomo, wiesz, UFC, Bellator i inne bajery. Ale jego menadżer wtedy od lat był Damir Mujkić, który niestety jest w niebie. I idziemy do przodu, rok czy dwa do przodu. Jest pierwsza fala koronawirus, jest gala FEN i jest walka Szymon Bajor, Oli Thompson. Opas. I dalej jakby mnie to tamten. A Damir, patrząc jak pracuje z resztą Chorwatów, że tak powiem, z BKWC, no z KSW szczególnie i Chorwatami, ale nie tylko, bo też paru Chorwatów i w Fenie występowało i tak dalej.
Dzwoni do mnie, mówi: stary, nie ma jak, to było, pamiętasz, pierwsza fala, nie mam jak przyjechać, dramaty, papiery, kosmosy i tak dalej. Widzę, jak pracujesz, wiem, że jak się opiekujesz, znamy się, bo my się z Damirem, wiadomo, wiele razy w Zagrzebiu byliśmy na obiedzie, na kolacji i w ogóle. Mówi: stary, proszę cię, jesteś w Polsce, to się dzieje w Krakowie, pojedź, zaopiekuj się z Olim, weźmiesz połowę procent, ja połowę procent. Okej, Damir, nie ma problemów, jadę. I tak Igor Pokrajac się był, który ja się opiekowałem. Nie? No i co? No i <laughs> wygrywa Oli Thompson, jest mistrzem, wszyscy się cieszymy. No i pół roku później, między, nie wiem, czy przed, czy zaraz po drugiej fali, Damir jest na nartach w Austrii, wraca, mamy ciągle super kontakt, my sobie prywatnie po prostu mamy kontakt, gadamy ze sobą raz w tygodniu. Mówi mi, że właśnie musiał wrócić wcześniej z Austrii, z jakiegoś tam lodowca, gdzie był z rodzinką, złapał go jakaś choróbsko, no i dzień później dostaje telefon, że na zawał poszedł. I Oli później sam do mnie powiedział: nie mam menadżera, <laughs> miałem z tobą tą przygodę z Fenem, przyniosłeś mi jeszcze jakby talizman, wszedł do mojej muzyki, nie mieliśmy muzyki, dałem mój wiesz, stary jakiś hit z 2011, Podpalamy noc, Red Spinach. No i powiedział: stary, no bądź moim menadżerem, no. I też, żeby właśnie, bo lubię takie nostalgiczne historie, Artur, teraz właśnie przed walką z Sianosem pozwoliłem przed trenerem mu powiedzieć parę słów. Trochę nawet na wieśniaka wjechałem przed trenerem, przyznaję się. Ale powiedziałem mu: stary, tą walkę wygrywasz i ten pas Babilonu wygrywasz nie dla ciebie, nie dla mnie, nie dla nas, nie dla twojej rodziny, tylko wygrywasz to dla Damira, który się patrzy. Robisz to dzisiaj dla Damira. Nokautujesz Sianosa dzisiaj dla Damira. I zrobił to i później na drugi dzień rano na śniadaniu mówi mi: ej, ty stary, wiesz co, ten speech o Damirze, co wyciągłeś tak, stary, to mi jeszcze dodało taki boost, że nie mogłem wyjść stamtąd i ten. No i tak jest po prostu. No.
Okej.
No i właśnie, i wspomniałeś o walce Oliego z Marcinem Sianosem, to jest ostatni pojedynek Oliego, bardzo efektowny sposób wygrany pojedynek.
Tak. Tak.
Oli znów pokazał, że ta prawa jego ręka waży sporo. No i pojawił się pomysł na walkę z Mariuszem Pudzianowskim. I ja się zastanawiam, kto wyszedł z tą propozycją, czy wy za pośrednictwem mediów społecznościowych, czy jednak za kulisami już wcześniej takie sygnały się pojawiały, chociażby ze strony organizacji.
Wojek zadzwonił do mnie. Ja nie mogłem, nawet nie myśleliśmy o tym. Wojsław po prostu zadzwonił do mnie, że jest taki pomysł, co o tym myślę. Ja powiedziałem, że ładnie o tym myślę, ale że jest tam kontrakt z Babilonem o jedną, wiesz, obronę i tak dalej, że to trzeba będzie najwyżej porozmawiać czy z Arturem Gwoździem, czy z panem Babilońskim i tak dalej, żeby wiedział. On powiedział, że już wie, że już rozmawiał z Arturem i tak dalej, więc powiedział, no to jak wszystko wiesz, to dzwonię do Oliego, ale myślę, że wszystko będzie pozytywnie. No i oddzwoniłem później do Wojka i było wszystko pozytywnie. I chciałem tylko dodać, Artur, bo to jest mega ważne w naszym wywiadzie dla mnie. Ja w żadnym momencie, żeby było jasne, Wojek dzwoni, on nam to proponuje, kto tam wymyślił w zespole KSW, czy to jest sam w głowie Wojka, czy to jest trochę pomysł Martina z Wojkiem, czy Kawula z Wojkiem, czy sam Wojek, nie wiem, ale Wojek zadzwonił i my siedzieliśmy cicho. Już był telefon, już było zielone światło od Oliego, że będzie gotowe i tak dalej. I nie było żadnego planu. A Oli akurat mnie słucha, jeśli chodzi marketingowo, wrzuca Instastory czy coś. My siedzieliśmy cicho, aż do momentu, kiedy mogę nazwę kanału podać, czy nie mogę?
Oczywiście, oczywiście.
Okej, że na Fansporcie wyszło i to Oli od jakiegoś fana na Instagramie, Polaka z Polski, który był na walce z Sianosem, mu wysłał, że o, może ty będziesz walczył z Pudzianem. I on mi to wysłał. I tam właśnie mówią, że jest Errol, że jest Parobiec i że jesteśmy my. No to wtedy od razu powiedziałem do stary, w twoim stylu angielskim, dżentelmeńskim, walczyłeś już z Mariuszem i tam były parę, wiesz, łapanie się siatki, coś wtedy, to mogło iść, wiesz, jest jakby nieskończona historia. Masz szacunek do Mariusza, bo obaj panowie wywodzą się ze strongmanów, bez żadnego hejtu, bez żadnego podgryzania, to nie jest w ogóle z Mariuszem, nie ma, nawet nie ma po co iść w tą stronę, bo mają szacunek do siebie panowie. No i napisał po prostu tam 2-3 Instastory tylko poszły, nie? Nic więcej. I tyle.
Wierzysz, że do tej walki dojdzie? Bo no, wydaje mi się, że wymieniłeś trzy nazwiska, które są brane pod uwagę. Tak. I to jest Łukasz Parobiec, to jest Errol Zimmerman i to jest twój zawodnik, czyli Oli Thompson. Wierzysz, że do tej walki dojdzie? No bo wydaje się, że głos decydujący w tym przypadku będzie miał Pudzian. Jak zwykle zresztą w takich sytuacjach.
No tak.
Wierzysz, że dojdzie do tej walki?
Że my ją wygramy?
Nie, że Mariusz wybierze właśnie was?
My nie mamy problemu z czekaniem żadnym. Niech Mariusz sobie, chociaż jestem pewny, że Arbi już ma plan. I właśnie jeśli mam, bo tutaj strzelamy, zadałeś mi takie pytanie, Red, co strzelasz, wiesz, o co mi chodzi? Więc mi się wydaje, że, bo wiesz, jak już by powiedział na przykład my, że Oli, chodzi mi, przepraszam, że okej, walczy z Olim, to okej, ale jeśli nie sądzę, że tak długo czeka, bo tak długo myśli, Arbi już na pewno wie, ma swój ranking, kto pasuje najlepiej stylistycznie do Pudziana. Ja też mogę sobie taki ranking w głowie zrobić, ale jakby na przykład właśnie powiedział, nie wiem, na przykład już teraz Errol Zimmerman na przykład, nie? Który wydaje mi się z trzech nazwisk może mieć najsłabszy parter, nie? Logicznie myśląc.
Tak.
Tak. Jeśli będzie zdrowy, to wydaje mi się, że weźmie Errola przez też ten parter, a jak nie, to ja uważam, że jesteśmy na drugim miejscu. Po Errolu.
A czy
Po Errolu.
wy jesteście w stanie, nie wiem, w tej sytuacji być zastępstwem dla kogoś?
No nie wiem, nie miałem nic takiego w rozmowach z Wojkiem, ale jedną rzecz też chciałem zaznaczyć, że my nie ma w ogóle, ja rozmawiałem dwa razy z Wojkiem na temat tej walki. I no nie, przepraszam, pierwszego dnia Wojek mi wytłumaczył, oddzwoniłem do niego, że Oli daje zielone światło i później jeszcze raz rozmawiałem z Wojkiem półtorej minuty. Więc w sumie rozmawiałem z Wojkiem o tej walce, niech będzie 5 minut, no. Nie ma od naszej strony, żeby, i to było jasne, to jest taki mój statement jako menadżer Oliego Thompsona. Nie ma z naszej strony błagania, wyszczekiwania tej walki, nie wiem, jakie inne tam mogę używać słowa polskie. Pudzian, proszę cię, albo wiesz, poniżania się, czy z drugiej strony szczekania na Pudziana, jesteś taki czy taki, nie. Mój klient, przyjaciel Oliver Thompson szanuje Pudziana, mają historię niedokończoną, mają historię strongmanów, znają się, myślę, lat nie wiem ile. I jeśli ma to, to już jest napisane, Artur. Ja bym chciał, żeby było jako też fan MMA. I też jakby Oli, to jest jakby wisienka na torcie, jak będzie ta walka. A jak jej nie będzie, Oli nie załamie się. My mamy jakby coś się znajdzie. Oliver Thompson ma jakieś nazwisko dosyć znane za granicą, nie będzie jakichś problemów. Oczywiście bardzo chcemy. Jako menadżer bardzo chcę być na KSW 100, bo byłem już parę razy i paru fajnych nazwisk wsadziłem do tej organizacji i fajnie by było, żebym był tam jako menadżer. Nie będę to ukrywać, tak? Ale jeśli się to nie stanie, no nie będę też płakał, wiesz, o co mi chodzi. Taki był los po prostu. Ale mówię ci, no jak strzelam, to wydaje mi się, że Errol pierwsze miejsce, my na drugim. No.
Okej, czekamy na decyzję.
A ty jak? A ty jak? Wiem, że nie wolno tak. To jest tak niedziennikarskie.
Wiesz co, rozumiem, <laughs> nie wiem, czy nie dziennikarskie, no ale ja już niejednokrotnie pytałem moich gości w programie o to i wiele głosów jest tego typu, że nie wiem, Damian Janikowski za chwilę, no pewnie w momencie, kiedy wywiad z tobą będzie w sieci, to już ten wywiad z Damianem będzie po niej krążył.
Tak?
Też powiedział takie zdanie, które jest bardzo często powielane, że walka z Łukaszem Parobcem to będzie walka, o której będzie głośno na podwórku tylko polskim. Łukasz Parobiec nie będzie w stanie zapewnić publiki międzynarodowej. Walka z Olim Thompsonem i z Errolem Zimmermanem, ewentualna z jednym bądź drugim, już taką publikę międzynarodową może zapewnić. Teraz jest pytanie, który z nich zapewniłby większą tę publikę, tak? To już jest, myślę, wiesz, dyskusja akademicka, nie?
Tak.
Natomiast ja się zgadzam co do jednego, że faktycznie sportowo, być może pod względem emocji walka z Łukaszem byłaby super, ale to by była walka, która by się zamknęła, myślę, w środowisku polskich kibiców. I to jest ta przewaga Errola i to jest ta przewaga Errola i
No dobrze, ale czy... A ja uważam, że ale zapasy. No bo chyba też ważne, żeby Pudzian, no nie wiem, jeśli jestem Mariuszem, ja chcę wygrać. Jeśli mogę wybrać,
No i jest pytanie, ja słyszałem takie głosy też, że walka z Errolem byłaby z kolei dla Mariusza walką najłatwiejszą.
no właśnie.
Ale z drugiej strony ja też pamiętam taki pojedynek Mariusza ze świetnym kickbokserem, z Peterem Grahamem, który Mariusz przegrał, bo też zbliżenie się do kickboksera to też nie jest łatwa sprawa, trzeba przyznać jedno też, Errol Zimmerman, i to Arek Wrzosek podkreślał wielokrotnie i ja tu bazuję na jego słowach, jest po prostu twardym, naprawdę twardym skurczybykiem, więc myślę, że i jedna i druga walka dla Mariusza nie byłaby łatwa.
No tak.
Pytanie, która łatwiejsza. Ale wróćmy do twojej osoby, bo jest jeszcze parę pytań. Tu oczywiście czekamy na decyzję Arbiego i Mariusza, bo to oni będą te decyzje podejmować. Jesteśmy po gali UFC w Paryżu i tam myślę, że obserwowałeś występy zawodników bliskich ci sercu.
Jest.
Dwa takie nazwiska, Oumar Sy dopisał kolejne zwycięstwo do rekordu 11-0. Naprawdę ten jego rekord jest imponujący. Wejście do UFC mocne i tak się zastanawiam.
To już jest jego druga walka, Artur.
Tak jest, 2-0 w UFC, 11-0 to jest jego rekord i tak się zastanawiam, czy w perspektywie kilku najbliższych lat, twoim zdaniem, to jest materiał na czołówkę UFC?
No tak.
Być może na mistrza UFC? Warunki ma nieprawdopodobne, rekord też dobry.
Na razie, wiesz co, ta walka mi się mniej podoba niż ta z pierwszym fighterem, przepraszam, nie pamiętam nazwisko, którego poddał w pierwszej rundzie, bardzo szybko, myślę, że w 2 minuty max. Umar ma taki styl zachowawczy i to ten Koreańczyk i tak pokazał parę fajnych rzeczy. Tam parę sierpów siadło czystych. Ja czekam, bo zobacz, to jednak jest to, że management Iwan Ersan jest w dominance u Aliego Abdelaziza. Ja wiem, jaki ma kontrakt, bo jesteśmy, no to jest mój brat, no jesteśmy turbo, turbo kumplami. I zobacz, że pierwsza walka Iwana, do którego zaraz dojdziemy, jak co myślę o jego walce, ale bije się z Ją Kutelabą, który każdy zna.
Tak.
Tak? Fan MMA wiek, albo większy fan MMA wie, kto to jest Ion Kutelaba, Hulk, który lubi się nawet malować na zielono i zawsze krzyczy na staredowna od zawsze ci w twarz, tak? Od, nie wiem, 100 lat. Nie wiem, ale z 8 na pewno. I co? A zobacz, Umar, przepraszam, nie znam tego Koreańczyka i tego pierwszego fightera też nie, tak? Więc chodzi mi o to, że jakby wygrał to Iwan, już bym, nie wiem, ale by był już bliżej tej piętnastki. Ale wracając do Umara, ja powiem ci coś innego. Nie wiem, czy będzie mistrzem, czy nie, bo brakuje mi takiego testu, że dostaję takiego wariata, takiego stójkowicza, który idzie na wojnę z nim, który nie kalkuluje. Ale jestem w stanie powiedzieć, że z wszystkich fighterów we Francji, nawet wsadzając Cyril Gane, że czyli Umar za 3-4 lata, 3, nawet 2, może być najlepszym Francuzem w MMA na świecie.
Okej.
I ma papiery na to i tak dalej. Ja przypomnę tylko coś z KSW, że jak robili, tu musisz mi mój polski poprawić, jak się rozkłada rączki na szerokość i się mierzy
Zasięg.
zasięg.
Nie chcę, albo miał albo tak samo, albo centymetr mniej, albo centymetr więcej od Jon Jonesa. I to właśnie Wojek zaraz to powiedział.
Warunki ma nieprawdopodobne Umar na tę karierę.
No warunki ma nieprawdopodobne.
Tak.
Ale uważam, że na przykład, zobacz, jak jest problem, to wchodzi w taki dziwny klincz. Tą stójkę poprawiłbym, bo ma właśnie te właśnie warunki. A i sam przechodzę do Iwana Erslana, mojego brata, z którym mam lepszy kontakt.
No on dostał rywala, który poszedł z nim na wojnę i ten pojedynek między innymi dlatego mógł się bardziej podobać niż ten pojedynek Umara z Daun Jungiem.
Tak.
To na pewno, no bo tutaj było wszystko, były też zwroty akcji. Myślę, że Iwan przegrał dwie rundy, no w trzeciej robił wszystko, żeby ten pojedynek wygrać, ale się nie udało. Dlaczego się nie udało twoim zdaniem?
Ja rozmawiałem z Iwanem krótko. Za tydzień mam jechać do Chorwacji, więc go złapię, to porozmawiamy przy kawce. Nie wiem, czy ty to odczułeś i to jest właśnie pytanie do ciebie, bo z nikim w sumie nie gadałem z Polski o tej walce. Czy widziałeś, czy czułeś, że jest Iwan spięty przez pierwszą rundę, czy nie?
No powiem szczerze, bardzo dobrze zaczął ten pojedynek Ion Kutelaba, to na pewno.
Okej.
Widać było, że jest bardziej obyty z oktagonem UFC i wydaje mi się, że tutaj w pierwszej rundzie musiały zrobić, ja się nie zgadzam z tą punktacją jednego z sędziów, który zapunktował tę walkę, tę rundę na korzyść Iwana, no jednak tam były, można powiedzieć, były dwa takie momenty, kiedy zachwiał Iwanem Kutelaba.
Nie. No przecież w pierwszej rundzie Iwan Kutelaba posadził Iwana na pupę.
Dwa razy, albo raz, już nie pamiętam.
Dwa razy.
Raz na pewno, a drugim razem nim zachwiał.
Tak. Ja ci powiem tak, i tu już nie ma żadnej obrony kumpla i tak dalej. Zobacz sobie, jak będziesz miał kiedyś czas albo chęci, nie musisz, walkę z Chudigajewem Iwana i tą walkę właśnie z Kutelabą, a później zobacz sobie walkę z Gnitko. Ja widzę od razu, ma spięte mięśnie, ten jego wyraz twarzy. Wydaje mi się, że jednak jesteś w Dominance, masz super kontrakt, bo ma super kontrakt, jak na świeżynkę w UFC. Masz Conana Silveirę, barwną postać z ATT, który jest w twoim narożniku i był u Chudžigajewa też. I wydaje mi się, że był spięty, serio. I że nie te łapy nie szły, jak Iwan potrafi tymi łapami machać. Zobacz, mówię ci, to jest dla mnie coś, co Jakby, ale wiem, że to jest tak łatwo nam mówić. Po prostu ja wiem, walka w Paryżu i tak dalej. Ja rozumiem, dlaczego on był spięty, dlatego ja uważam, że i tak bałem się, że da gorszą walkę. Bałem się. Bo ja serio, jakbyś zadzwonił do mnie godzinę przed walką, mówię ci, ja byłem pewny, że to nie wyjdzie poza pierwszą rundę, stary. Byłem tego przekonany, że ktoś padnie w pierwszej rundzie, że to będzie po prostu, wiesz, no po prostu pójdą się, wiesz, no tak jak normalnie Kutelaba to robi i Erslan to robi, tak? A tu właśnie nie. I zobacz, też właśnie decyzja i decyzja z Czudżigajewem w sumie, nie? Tak było.
Ja mam jeszcze jedno pytanie dotyczące Erslana, bo ten transfer wzbudził duże emocje w Polsce i też rzeczywiście pojawiły się takie głosy nieprzychylne pod adresem KSW.
Tak.
Dlaczego w dywizji, w której KSW nie ma zbyt wielu zawodników i umówmy się, to jest dywizja, w której nie ma też wielu dobrych zawodników na świecie, bo półciężka to jest taka dywizja, która przysparza o ból głowy matchmakerów. Dlaczego KSW tak łatwo pozwoliło odejść Iwanowi Erslanowi?
Bo może ja już nie jestem menadżerem Iwana ponad rok, żeby to zacząć tak ładnie. Nie chcę w ogóle, nie interesowałem się tym. To jest pytanie, myślę, że do Wojka najlepsze. Wydaje mi się, że no, ale zobacz, z drugiej strony, dwa razy miał title shota, dwa razy nie wykorzystał. Mówię o Iwanie, tak? Pierwszy raz z Narkunem, drugi raz z Czudżigajewem.
Tak.
Byłby na tym pierwszym, drugim miejscu, nokautowałby a jakby co by było z rewanżem z Haratykiem, nie wiadomo. To jest prawda, że może po tym mógł, nie wiem. Ale tak jak ci mówię, ja już nie mam uprawnień, nie znam, jak to się mówi, historię z zaplecza, dlaczego i po co. Ja się tylko cieszę szczęściem Iwana, no. I tyle.
<laughs> Okej.
No, co ci mam powiedzieć, no wiesz, a jeśli nie było problemów, nie było artykułów o tym, to wydaje mi się, że pożegnali się z tego inaczej. Wydaje mi się, żebym usłyszał tyle, no, że chociaż tyle właśnie, że pożegnali się w niezgodzie. A tu cisza z lewej, cisza z prawej strony. Chodzi mi cisza od strony Wojka, który też jest moim serdecznym kumplem, cisza od Iwana Erslana, więc tam się pożegnali ładnie, jak dżentelmeni i tyle. I może, hej, może kiedyś kółko zatoczy i Iwan za parę lat sobie wróci. Wiesz, o co mi chodzi?
Okej, to teraz zapytam o zawodnika, który pewnie też ci jest bliski sercu, ale no nie pracujesz z nim na co dzień. Czy wierzysz w to, że Roberto Soldic może wrócić do organizacji KSW? Bo o tym w ostatnich tygodniach było głośno.
Czy wierzę? Po pierwsze, zobaczmy, bo mam walkę w grudniu w tym łanie.
Tak.
A widziałeś jakiś plakat? Bo ja dalej nie.
Nie.
To pierwsze, uwierzmy w to, <laughs> że ma walkę w łanie, a później wydaje mi się, że okej, od nowa strzelam. To mnie, wiesz, jakby Roberto jest tylko braciakiem z tej samej narodowości. Wydaje mi się, przez tylko transfery i przez tą galę oktagonu na tym stadionie, gdzie w Freiburgu, dobrze mówię? Czy no nie,
Nie, zdaje się, że we Frankfurcie, jak się nie mylę.
no w Frankfurcie, a na F, byłem blisko, no geograficznie. Przepraszam, to jest taki mój słaby żart, ale no Roberto, wszyscy wiemy, że UFD Gym Düsseldorf, chyba Antun tam jest.
Tak jest.
Kto jeszcze jest z UFD? Tam jeszcze ktoś jeszcze jest.
No.
No RC Clean, jak on, ten RC Clean, dobrze?
Ekerling i to jest człowiek, który tak naprawdę sprzedał całą tę galę, tak można.
Ekerling, przepraszam. Który był w KSW. Który był w KSW.
Tak jest. Tak jest.
Więc to jest od nowa takie moje logiczne myślenie, tak jak gadaliśmy o Zerolem Zimmermanem, dlaczego nie ma ciągle gadania, dlaczego nie ma, że to Parobiec lub my, bo czeka na walkę chyba Zimmermana, więc tutaj wydaje mi się, że te transfery UFD z KSW do oktagonu i tak dalej, no wydaje mi się, że wierzę, że tak, no jeśli, ale musiałby się hajs zgadzać, ale wydaje mi się, że bliżej marketingowo i tak dalej, no nie wiem, a w sumie może nie, no bo tu jest mistrz, wiesz, niepokonany, tralala, nie wiem, 50-50. Z jednej strony, że wszyscy są z UFD w tym oktagonie, mówi mi, że w sumie wybrałby bardziej ten, ale z drugiej strony jako mistrz i też jest tyle walk do zrobienia, znaczy wiesz, jako fan ja, to ja bym go chciał w KSW, wiadomo, żeby było jasne, tak? Oczywiście, stary, ja chcę widzieć walkę Mamed 2, poproszę tu zaraz, poproszę Bartos, wiesz, o co mi chodzi, ja tu jako fan jaram się, wiesz, no opór, tak? Ale no 50-50, no jeśli mam ci odpowiedzieć, nie?
No to już kończąc ten wywiad, zakończymy go, jak to nam się często zdarza, tak trochę z humorem, bo słyszałem, że będziesz tłumaczem podczas gali KSW w Paryżu i że szykujecie jakieś fajerwerki.
Znaczy jeszcze nie wiem, nie dostałem telefonu, ale z Varelą Wilsonem mamy już, bo wiesz, wtedy ludzie nie zrozumieli to do końca, to przecież to jest tylko nasz głupi francuski humor, że robiliśmy, wiesz, no po prostu tłumaczenie, jak robisz po polsku, przecież Wilson nie rozumie polski, więc robimy ten. Nie spodobało się to ludziom. Wilson sam mi wymyślił jaki pomysł, bo bardzo cię lubi.
Zobaczysz. No nie wiem, jak dostanę telefon, że lecę, no to lecę, wiesz, tłumaczyć. Wiadomo, że Tarek będzie bardziej na pewno Saladina obsługiwał, że to tak powiem, więc ja będę na pewno bardziej z Williem i akurat <laughs> uważam, że charakterystycznie dwa tutaj szajbusy to my bardziej, więc Wilson ma wymyślony fantastyczny początek, który mam nadzieję spodoba ci się, ale jest bardzo, bardzo zabawny.
Nie mogę.
Widzę to, mam właśnie, wiesz, wizualizację, to w ekranie to będzie wyglądało bajecznie, no.
To czekam w takim razie.
Tak.
Czekam i czekam na rozstrzygnięcia dotyczące Oliego Thompsona. Myślę, że w ciągu kilku dni tak liczę. Bo gala...
Ja myślę, że siódmego. Szósty niedziela, siódmy poniedziałek.
O,
Poszło.
niech tak będzie. Ernest Iwanda był moim i waszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Bardzo ci dziękuję za wizytę
Ja ci bardzo dziękuję, naprawdę.
w tym programie. Mam nadzieję, że się zobaczymy niedługo na gali KSW.
Na pewno.
Do zobaczenia. Dzięki.
Papa, dziękuję ci.